Tommy Richman, Million Dollar Baby. Recytacja po polsku. Intro. Zrób to, kochanie, zrób to, co powinienem pomyśleć. Zrób to, zrób to, kochanie, zrób to, co myślę. Zrób to, zrób to, kochanie, zrób to, co powinienem pomyśleć. Zrób to, zrób to, kochanie, zrób to, co myślę. Zrób to, zrób to, zrób to, kochanie, zrób to, co powinienem pomyśleć. Zrób to, kochanie, zrób to, co myślę. Zrób to, zrób to, zrób to, kochanie. Zrób to, co powinienem pomyśleć. Zrób to, zrób to, kochanie, zrób to, co myślę. Chórki. Nigdy nie powtarzam zestawu, kochanie. C, c. Nie robię ci źle. Mógłbym dla ciebie posprzątać. Uch. Odróżniam dobro od zła, bo tak bardzo chcę to zrobić. Jestem warty milion dolarów, kochanie. Nie rób mi tego. Yeah. Do cholery. Nie. Yeah. Yeah. Wers. Reprezentujesz moje miasto tak cholernie długo. Ach. Ach. Ale nadal mnie nie zauważasz. Mój dźwięk jest następny. Następny jest VA. Yeah. Yeah. Jestem im na karku. Yeah. Yeah. Sprawdzam czek. Yeah. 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 Ona jest złą małą mamą. Ona jest diwą. Bez względu na to, co się stanie, ona nie może ponownie stanąć między nami. Wiem, że jesteśmy lepsi niż przyjaciele. Lepsi niż przyjaciele. Zabrałem ją do Queen's Gambit. Yeah. Yeah. Oprowadziłem po moich przyjaciołach w tej chwili. Próbowałem zebrać trochę energii. To nie ma znaczenia. Enia, wiem, że nie ruszyłaś dalej. Nawet jeśli próbowałaś. Och, nie. Nie wierzę w to, kochanie. Wiem, że skłamałaś. Och, nie. Przez całą noc. Co masz na myśli mówiąc? Zmieniłem się. Nie pozostał taki sam. Straciłem rozum. Och. Powiedziałem. Miasto jest moje. Och. Chórki. Nigdy nie powtarzam zestawu, kochanie. Nie robię ci źle. Mógłbym na ciebie dobrze posprzątać. Oh. Odróżniam dobro od zła, bo tak bardzo chcę to zrobić. Jestem warty milion dolarów, kochanie. Nie rób mi tego. Yeah. Cholera. Nie. Nigdy nie powtarzam zestawu, kochanie. Nie robię ci źle. Mógłbym na ciebie dobrze posprzątać. Oh. Odróżniam dobro od zła, bo tak bardzo chcę to zrobić. Jestem warty milion dolarów, kochanie. Nie rób mi tego. Yeah. Cholera. Nie. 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 Outro. Do diabła. Do cholery. Nie. Yeah. Do cholery. Nie. Do diabła. Do cholery. Nie. Zrób to, kochanie. Zrób co powinienem pomyśleć. Zrób to. Zrób to, kochanie. Zrób to, co myślę. Zrób to, kochanie. Zrób to, co powinienem pomyśleć. Zrób to. Zrób to, kochanie. Zrób to, co myślę. Do cholery. Yeah. Do cholery. Do cholery. Do cholery.